Witam w marcowej relacji z Alei Wielkiej Wyspy. Pogoda dopisuje, więc znów sporo się zmieniło. Na wjeździe zaczyna powstawać nowy pas ruchu wiodący wprost na trasę. Ciekawe, jak zostanie rozwiązane skrzyżowanie i czy będą tam światła. Po lewej pojawił się także solidny zarys chodnika. Za wiaduktem w końcu ułożono brakujące zbrojenia. Wydłużył się nieznacznie chodnik na widocznym teraz zjeździe z alei od strony centrum. Skarpa wału, wcześniej przykryta izolacją, została zasypana kolejną warstwą ziemi. Na nasypie od strony Wilczej przygotowano podkład pod ułożenie chodnika i ścieżki rowerowej. Ciągnie się od wiaduktu aż po most na Oławie. Koniec nasypu podwyższył się, zrównując się prawie z betonowym dojazdem do mostu. Doczekaliśmy się także w końcu zalania mostu warstwą betonu, który teraz schnie w oczekiwaniu na dalsze prace. Jasny podkład sięga już prawie samego mostu i trwa właśnie układanie dalszego fragmentu zbrojenia na pasie zachodnim. Również tutaj poziom nasypu zrównał się z mostem. Na ścieżce, wokół drzewa, dużo się nie zmieniło, ale trwają właśnie prace przy kładzeniu kolejnej warstwy podkładu pod ścieżki. Na nasypie jedynie przestrzenie na trawę zostały wypełnione ziemią. Odcinek środkowy z przystankiem pozostaje taki sam.
Po stronie zachodniej dużo nowości, częściowo ułożony jest kolejny przystanek. Powstał także podkład i zarys górnego chodnika oraz chodnika dolnego wiodącego do Międzyrzeckiej. Możemy więc już z całą pewnością powiedzieć, że będzie tu jeździł autobus. Niestety nie wiem jeszcze, jaka to będzie linia. Wiemy też, że nie będzie tutaj wjazdu dla samochodów. Prace nad zbrojeniem mostu posunęły się znacznie dalej. Nad częścią lądową pozostają pojedyncze, niezalane łaty. Po stronie wschodniej układanie zbrojenia dotarło już do połowy mostu, a na zachodniej jesteśmy świadkami natryskiwania podkładu. Jak widzicie, po moście jeżdżą już samochody. Wejście na most od wału bez zmian, ale wcześniej go nie oglądaliśmy dokładniej. Nasyp od strony Odry wzbogacił się o ułożone na stokach czarne izolacje. Dalej do Olszewskiego robota nieruszona.
Między Olszewskiego a Dębowskiego trawniki częściowo wypełniły się ziemią, a koparka dalej pracuje przy wyrównywaniu. Ułożony został także do końca przystanek po stronie wschodniej. Na kolejnym odcinku drobne uzupełnienia w chodnikach, a tak poza tym tutaj również koparki ugłaskują ziemię pod przyszłe nasadzenia. Sam chodnik nie wydłużył się, ale poprzednie błocko zamieniło się w szarawy, uzbrojony teren. Wkopane zostały także studzienki pod instalację. Na samym końcu wciąż błocko i skład materiałów, ale miejmy nadzieję, że niedługo się to zmieni, bo prace dotarły już do tego miejsca. To tyle na dzisiaj, dzięki za oglądanie i zapraszam do obejrzenia innych relacji na kanale. We Wrocławiu naprawdę dużo się dzieje w tym roku w inwestycjach. Takiej kumulacji nie było we Wrocławiu chyba nigdy i jest to historyczny moment. Gorąco polecam.